Przepyszne takie no.
Takie
Troszeczkę.
<laughs>
Przyzwoicie.
Jak Jareczek?
Tak.
Jak Jareczek. Ty, bo ja już streama mam chyba. No, normalnie. Tak elegancko, fajnie. Nie, no nie mam go, kurde. Chyba. Czy jest... No streamuję normalnie. Marcel, na żywo jesteśmy.
To już? Szybko.
No. Proszę, żeby on nie wchodził.
Jaki pan.
Czekaj, bo będę musiał zatrzymać streama. No nie mam go, kurde. Czy jest...
Chyba idzie.
Przepraszam ludzi za to wszystko, co tu się dzieje. Dobra. Panie Marceliku, porozmawiajmy o piłce.
Okej,
O piłce nożnej. Tutaj sobie wejdziemy w piękną Premier League i sprawdzimy tabelę. Porozmawiajmy może o tabeli Premier League. Zacznijmy może od klubu, <laughs> który zrobił progres, ale i tak ma regres sprzed 2 lat.
Coś mu nie wychodzi.
Porozmawiajmy o twoim ukochanym klubie z Londynu, o tej niebieskiej części.